Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj dziesiąty, więc czas na Super Nintendo na moim kanale. Pierwotny plan był troszkę inny. Inną grę miałem pokazać, ale, ale zmieniłem zdanie i zaprezentuję Wam dzisiaj Aladyna. Jest to jedna z takich dwóch gierek, które moim skromnym zdaniem są naprawdę bardzo fajne pod względem graficznym, animacyjnym, różnorodności etapów i, i samej miodności gry. Drugą jest Król Lew. Są to gierki, z którymi miałem styczność na moim pierwszym pececie pierwszy raz, na cztery osiem sześć D X czterysta. I szczególnie Aladdin mi przypadł do gustu. Ciupałem w niego niemiłosiernie. Udało mi się go przejść w własnych siłach, bez żadnych pomocy tips and tricks albo monitorów pamięci, o których mówiłem. Króla Lwa odpuściłem dosyć szybko. Świetny jest, ale jakoś już potem nie miałem natchnienia gra, grać po Aladynie w Króla Lwa, już potem przyszły Doomy, Duke'i i tak dalej, więc go odpuściłem. Jak zobaczyłem materiał Twina, no to pierwsze, co się rzuca w oczy, że wersja na Sega Mega Drive, nie wiem, co było pierwsze, na P C czy na Sega, w każdym razie te dwie wersje są identyczne, totalnie identyczne. Tak samo wyglądają plansze, gameplay, animacje, grafika, no wszystko jest takie same i to jest ogromny plus, bo ta wersja, którą gram na P C, naprawdę jest doskonała. Więc postanowiłem, że ja na swoim kanale pokażę tą wersję na Super Nintendo. Cartridge kupiłem bodajże w dwa tysiące dziesiątym roku i nie grałem w tą grę kompletnie na S N E S-ie. Wtedy byłem bardziej zbieraczem cartridge'y, kolekcjonerem niż, niż ogrywaczem tych tytułów. Więc sprawdziłem tylko, czy się odpala, cartridge się uruchomi, tam się obraz jakiś pokazał na ekranie, od razu wyłączyłem, do kartona trafiło i sobie leżało do, do, do przedwczoraj właściwie, kiedy to włączyłem gierkę i doznałem dosłownie szoku. Teraz, żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie chodzi o to, że ta gierka jest zła albo do dupy, tylko dla osoby, która, której bardzo podobała się wersja pecetowa, która tą grę przeszła, coś takiego, co, co jest na S N E S-ie, to jest jakaś po prostu pomyłka. To nie jest port, to jest kompletnie inna gra. Cześć Piotrusiu. Chodź tu się przywitać. Piotruś mi przesz. Hej.
Hej.
To jest kompletnie inna gierka. Siadaj sobie tam, myszko, graj. Kompletnie inna gierka. Są, są... Inaczej te plansze wyglądają, inaczej wygląda bohater. Inne, inne te postacie, które gdzieś tam po drodze się pojawiają, są. Inaczej wygląda gameplay. No, zawiodłem się przestrasznie na tej grze.
To nie znaczy, że ona jest beznadziejna, bo jakbym nie grał i nie widział wersji pecetowej i na Sedze, to na pewno by mi się spodobała, ale mając obraz tych wielu, wielu godzin grania na pececie i, i naprawdę pięknej gierki, spodziewam się portu, tak jak na, na, na Sega, a tu odpala się coś takiego. Dla mnie to jest pomyłka. Nie wiem, zobaczycie sami, ocenicie, dajcie znać, jeżeli graliście na pececie albo na Sedze. Przez właśnie pryzmat peceta i, i tego, jak Aladdin tam wyglądał, no dla mnie ta gra jest niegrywalna. No, no zmuszałem się naprawdę przejść tam kilka leveli, żeby chwilkę poćwiczyć przed tym gameplayem, który chcę wam pokazać, ale wersja na Nintendo jest dla mnie dramatem, dramatem. Nie tak to powinno wyglądać. Ja rozumiem, tak jak K R G powiedział, że no Nintendo ma świra na punkcie krwi w gierkach albo jakiejś tam przemocy, więc no zabrali już bohaterowi mieczyk, zobaczycie to zresztą, ale no to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale tam się mnóstwo rzeczy zmieniło w tej grze. To już, to już nie jest ten Aladdin, to jest zupełnie coś, coś innego. No ale ocencie sami. Zapraszam na krótki gameplay. Mam nadzieję, że chociaż do trzeciej planszy mi się uda dojść, żebyście to pooglądali dokładnie i bardzo proszę, dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie o tej wersji Aladyna. Zaczynamy. Dobra, kart włożony, bierzemy pada do, ręk, do rąk, włączamy konsolkę. E, tą grę mam niestety w języku niemieckim, także może sobie darujemy te wszystkie intra na początku, bo znam ten język, ale go nie trawię. Naciśniemy od razu start. Willkommen in Agrabah, der Stadt der tausend Wunder. Witamy w Agrabah, mieście tysiąca cudów. Omijamy, tak jak mówiłem. Niestety w opcjach nie ma możliwości zmienienia języka, zmiany języka. Jest tylko niemiecki, więc dajemy od razu Spielen coś tam. No i popatrzcie. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to tak jak mówiłem we wstępie, nasz, Alad-, nasz bohater, bo to nie jest Aladdin, nasz bohater nie ma tego, tej szabelki w ręce. E, słabo. Jabłka mamy, rzucamy je klawiszem A. Mamy na razie dziesięć sztuk, za chwilkę pokażę, jak to się tam odbywa, bo szkoda marnować. Kolejna różnica jest taka, że tutaj w wersji na P C i Sega były takie jakieś baby w oknach, które rzucały w nas dzbankami. Tutaj te dzbanki będą same wyskakiwać i poruszać się na nogach, jak widzicie. Też y, dziwna sprawa według mnie. Tam, tam to było lepsze zdecydowanie. Tutaj są też jakieś takie dzbanki, z których wylatują jakieś chleby, jakieś czasami właśnie jabłka, których używamy. Dziwne. Te miasto trzyma generalnie klimat tego Aladyna z peceta, ale jest, jest, jest inne. Inaczej to naprawdę wygląda. Ale najbardziej mi przeszkadza to, w jaki sposób jest zaprezentowany Aladdin. Te portki ma takie wąziutkie, jest taki drobniutkie chucherko, kurczę. No, zdecydowanie było lepiej w tamtych prawidłowych wersjach, nazwijmy to. Nie ma też tego gościa, który żonglował takimi sztyletami i rzucał w nas. Tego w ogóle nie ma, a zamiast, zamiast niego jest gościu, który strzela z łuku w, w nas.
Nie wiem, gorzej to wygląda. Jest, tamta animacja tych, tej, tej żonglerki była fajna, tu jest takie to nijakie. Ja też nie jestem za bardzo obiektywny, bo kurde, zraziłem się do tej części, znając tamtą, więc, więc nie do końca można mi wierzyć, że tak wszystko jest do dupy. No to jest moje subiektywne zdanie. Plansze są na pewno inaczej zbudowane. O, tu jest ten gościu właśnie, który strzela. Od razu tracimy serduszko. Trzeba mu szybko skoczyć na łeba, zabić go. Serduszka tam mamy cztery. No wskakuj tam, dieslu. Jak stracimy wszystkie, oczywiście tracimy wtedy życie. Tutaj są jakieś węże w dzbankach, trzeba też uważać. Mamy skrzyneczki, które też nie było na pececie, z których właśnie wypadają różne losowe, losowe rzeczy. Tutaj będzie ten gościu właśnie z, znowu strzelający. Jeszcze dwa serduszka. Mam nadzieję, że do, dojdę do końca etapu. On jest chwilę nieprzytomny po otrzymaniu ciosu jabłkiem. No kurde! Ostatnie mi zostało. Mam nadzieję, że głupio nie zginę, bo etap zaczyna się wtedy od początku. Tu nie ma checkpointów. I chyba też nie było małpki, nie? W wersji na P C. Tutaj ta małpka cały czas za nami biega. Jest, udało się dojść do końca etapu. Krótki jakiś ten etap. Na, na P C tam się jeszcze do góry szło, prawda? Gdzieś tam skakało, łaziło po tych linach. Nie ma też tej, tych takich węgielków rozża- rozżarzonych na, na posadzce, <laughs> nazwijmy to. Nie ma tego wielbłąda, który był wielką frajdą, bo jak mu się skoczyło tam na, na garba, to pluł czymś. No, jest to dla mnie mega, mega gorsza wersja, wersja tej gierki. I naprawdę dziwię się, że Disney jako wydawca właściwie, bo Capcom to chyba napisał, a Disney wydawał, że się zdecydowali na coś takiego tak, tak różnego od tej naprawdę dobrej wersji na P C i na, na Segę. Musimy teraz uważać, bo jedno serduszko zostało, tak chodzę powolutku, asekuracyjnie. Jakoś mi się też gorzej skacze. Kurde, dobra, jest. Na skrzynkę sobie wskoczymy. Ale najgorzej ten Aladdin wygląda. Kompletnie mi się nie podoba. Tamten był taki kozak w tych szerokich spodniach, jakoś tak żwawiej się ruszał. Tak mi się wydaje. No i dupa. Ale dobrze, że na początku zginęliśmy. Yy, także zaczynamy od początku levelu, ale z czterema serduszkami. Kurde mać, i od razu straciłem przez tego gościa. Pociśniemy mu jeszcze paroma jabłkami. Hop na łeb. I teraz musimy uważać, żeby nam się udało do trzeciego levelu dojść. Do trzeciego dojdę i, i kończymy, bo naprawdę średni mam zapał do tej gierki. Pozbieramy sobie jeszcze jabłuszka. Już mamy dużo, więc możemy teraz siekać na lewo i prawo. Animacja też samego samej postaci mi się wydaje dużo, dużo gorsza.
Nie wiem, ocenicie w komentarzach, może, może wam to przypadnie do gustu ta wersja, mi na pewno nie. Twin chyba wspominał, że tą wersję ma jeszcze totalnie zafoliowaną i nie ma na razie zamiaru jej, jej otwierać, więc no, zobaczycie grę u mnie, a, a u niego możecie sobie poglądać na Sedze. To jest nasza małpka, wystraszyła mnie przez chwilę, że, że coś we mnie leci. No ruszaj się, Boże, jak on przyspiesza wolno, jaki amator ten, ten, ten gościu jest. Brakuje mi tych lin, po których skakaliśmy. Nie, to, to nie są moje klimaty, ta gierka. Znaczy, klimaty są, ale to nie, nie, nie jest Aladdin. To nie jest, to nie jest to po prostu. Ła, strzela. Musimy uważać. Na łeb, na łeb, na łeb, na łeb. No. Zobaczymy, co w skrzyneczce jeszcze jest. Czyli generalnie jeszcze raz powtórzę, z tych rzeczy, które mi brakują, a które mi się podobały na, na pececie, to nie ma wielbłąda, nie ma e, tych rozżarzonych węgielków, nie ma lin, Aladdin wygląda źle, levele są inaczej zbudowane, no kurde. Polecieli po bandzie z ilością różnic, to jest kompletnie inna gra po prostu. Te levele są krótsze. No, już jesteśmy na końcu etapu chyba. Nie, mylę się, jeszcze na górę musimy iść, ale już bliziutko. Musimy na tego gościa uważać, bo mamy trzy serduszka, a nie wiem, co tam jeszcze nas czeka, nie pamiętam, jak próbowałem. A nie chciałbym zaczynać od początku wszystkiego. Spróbujemy kolesia. A, nie da się, on siedzi tak zaczajony pod tym okienkiem, że się nie da. Ale tego nam się udało rozwalić. I cholerka, spadłem. Nie, anemicznie wolno się porusza ten Aladdin. Nie ma w ogóle tej, tej, tego, tej prędkości, która jest w wersji na peceta. Dramat. Dramat. Także y, Twin, nie rozpakowuj, szkoda, szkoda czasu w to grać. I co on teraz robi? Będzie strzelał czy nie? Bo jak ja tam wejdę, to on mnie o, momentalnie zestrzeli, ale teraz go możemy rzucić. Przynajmniej mamy jeszcze dwa serduszka. Kurde, felek, elemelek. Spadłem. Jeszcze jedna próba. Tutaj się ustawi. Kurde! Zaczynam się irytować niepotrzebnie. Nie mogę podchodzić do krawędzi niestety, bo od razu zlecę. O, jest, udało się. Dobra, lecimy w dół i tutaj będzie już chyba koniec etapu za chwilkę. Tak, koniec etapu to mamy. No i jeszcze trzeci pogramy, aż, aż padnę i, i kończymy, bo to nie jest to. Hopla, tu się wybije gościu.
I teraz chyba w prawo trzeba iść. Dobrze, że Króla Lwa zrobili identycznego, bo już sprawdzałem. Bo dwie moje ulubione graficznie, animacyjnie gierki byłyby spingolone na S N E S-ie, gdyby jeszcze Król Lew był tak urozmaicony, jak, jak, jak wpadli tutaj na ten pomysł. Dobra, gdzieś tam spadłem w przepaść. Nie było też chyba takich miejsc poza jakąś lawą w wersji na P C, że można było właśnie zlecieć gdzieś w otchłań. Jak był lot na, na dywanie, to, to wiadomo, można było zlecieć do lawy, ale w normalnych planszach tego nie było. Oż ty dziadzie. Jeszcze trzy serduszka, także nie ma źle. Spróbujemy go zarzucać jabłkami. I te jabłka nie zabijają chyba. Można kupę razy walić, ale tylko ogłuszają tych, tych przeciwników. Spróbujemy. Nie, walę, nic się nie dzieje. A tam kilkoma jabłkami... Nie, e, dobra. Nie chce mi się już grać. Nie chce mi się w to grać już. Kończę. E, wkurzają mnie tam, że tam można spaść. E, tak jak już powtarzałem parę razy, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej wersji. Dla mnie jest do dupy, bo mam w głowie tą fajną wersję. E, I ja ten kartridż odkładam do pudełka i już po niego nigdy nie sięgnę. E, dobra, idę się bawić z dzieciakami. E, mam nadzieję, że materiał jako tako się podobał. E, gra nie musi, <laughs> bo mi się nie podoba. Nic, widzimy się dwudziestego na kolejnym S N E S-ie. Jeszcze nie wiem, co będzie. Na razie.